Witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Piotr Kołodziej, reprezentujący markę irwin. Witam Cię, Piotr. Piotr, co dzisiaj przekażemy naszym widzom?
Witaj, Darku. Witaj, Darku, dzięki za zaproszenie. Dzisiaj będę miał przyjemność omówić Tobie istniejącą gamę pił ręcznych, tak zwanych płatnic do drewna właśnie marki irwin.
No właśnie, wchodząc do sklepu, widząc różne piły, na czym mam się skupić? Weź mi opowiedz właśnie, jak mam dobrać piłę do swoich potrzeb.
Darku, jak w wielu przypadkach przy wyborze narzędzi kluczowe jest zadanie sobie pytania, co będziemy cieli. I to rzeczywiście od tego pytania powinniśmy wyjść, rozpoczynając ewentualną rozmowę i dobór piły ręcznej klientowi. Dlatego, że jeżeli będzie to piła, którą będziemy używali do cięcia zgrubnego, jeżeli będzie to piła, gdzie mniej nam zależy na jakości cięcia, a bardziej na szybkości przecinanego materiału, wówczas możemy wybrać piłę, która będzie miała duże zęby, będzie szybko cięła, ale ta krawędź cięcia nie będzie tak elegancka, jak w przypadku tych pił, na przykład jak takiej, gdzie mamy drobne zęby. Opór w czasie cięcia jest troszeczkę większy, wolniej tniemy, za to ta krawędź będzie dużo, dużo lepszej jakości. Stąd też kluczowy jest dobór e, piły pod kątem materiału i tego, jaki chcemy otrzymać efekt końcowy po cięciu.
Wiem, że większość pił waszych ma zęby opatentowane, czyli konkurencja nie może takich pił sprzedawać o takim uzębieniu. To jest piła uniwersalna, a bardzo mnie zaciekawiła ta Ekspert. Ona ma trzykrotnie szlifowany ząb. To jest technologia bodajże T C T.
Tak, rzeczywiście. To jest, to jest piła, która ma kilka takich naszych patentów. Mówiąc o potrójnie szlifowanym zębie, mam tutaj na myśli dokładnie te kąty, których używa marka irwin w swoich zębach. To właśnie ten szlif jest przez nas opatentowany. Potrójnie szlifowane zęby przede wszystkim wpływają na szybkość samego cięcia. Mniej musimy włożyć siły w proces cięcia, aby skrawanie materiału następowało. Jak zresztą widzisz, każdy z zębów ma takie dodatkowe przeszlifowanie. To jest bardzo dobry przykład piły, dlatego że jest to jeden z naszych najwyższych modeli, piła Expert. Bardzo fajny patent, zwróć uwagę, na początku tej piły mamy drobniejsze zęby. Dlaczego? Żeby łatwiej rozpocząć sobie proces cięcia. Drobniejszym zębem nacinamy materiał, następnie większe zęby progresywnie nacinają materiał, samo cięcie odbywa się szybciej. Dodatkowo bardzo dobrym patentem jest zamontowanie tutaj szczelin, które pozwalają na bardzo szybkie usuwanie urobku, tego wióru w czasie cięcia, co też wpływa na szybkość cięcia. Bardzo stabilna piła, to jest ostrze o jednomilimetrowej grubości, daje nam bardzo fajną kontrolę nad samym cięciem, piła nie będzie nam falowała. Także tutaj rzeczywiście mamy bardzo...
I pokryta jeszcze jest teflonem.
Tak, zgadza się, pokryta jest teflonem. Teflon tutaj ma dwa zastosowania. Po pierwsze jest to ochrona przed ewentualną korozją. Wiadomo, że ta piła czasami występuje gdzieś na na, na zewnątrz w warunkach deszczowych, ale i też sam teflon daje nam niższe opory tarcia, co powoduje, że w czasie cięcia sam proces cięcia będzie odbywał się szybciej.
Tutaj jeszcze wiesz co, taką mamy jedną piłę, ona się wyróżnia na rynku. Tak, ma inny kształt niż te wszystkie wasze tradycyjne do tej pory. Możesz nam wytłumaczyć, po co to stworzyliście, ten kształt?
Tak, to rzeczywiście jest piła, której nie, nie znajdziemy na rynku. Jest to rzeczywiście unikatowy patent. Jest to piła, która została wyprodukowana, w zasadzie jej koncept został stworzony przy współpracy z naukowcami z Uniwersytetu w Stuttgarcie. I tutaj skupiliśmy się przede wszystkim na komforcie użytkowania. Chodzi o to, żeby jak najbardziej uczynić piłę przyjazną użytkownikowi. Ten grzbiet, który tutaj widzisz, powoduje, że środek ciężkości samej piły ręcznej zostaje przesunięty z jej przedniej części bliżej rękojeści, co powoduje, że ona lepiej się balansuje w czasie cięcia. Te dwa otwory to nic innego jak tylko wytracenie wagi materiału, które będzie tutaj skutkowało właśnie tym idealnym zbalansowaniem. Sama linia zębów została również z, w jednej, spozycjonowana w jednej linii z linią uchwytu, co też powoduje, że trzymając tą piłę w czasie cięcia te zęby są niejako przedłużeniem naszego ramienia, co również powoduje, że sam proces cięcia odbywa się dużo, dużo przyjemniej. Jest to piła, która z założenia jest piłą praktycznie dla każdego materiału, czyli możemy ciąć nią od zwykłego drewna, tak zwanego zielonego, poprzez drewno sosnowe, dębinę, możemy ciąć nawet ym, rury z tworzywa sztucznego, bo i do tego ta piła bardzo fajnie się nadaje.
Czyli jak klient ogólnie wybierając wasze piły, to na każdej pile ma znaczek, do czego konkretnie ona służy. Czyli to jest piła uniwersalna, tak?
Tak, zgadza się. Ten sposób informowania klienta piktogramem o tym, do czego dany produkt ma zastosowanie, jest bardzo powszechny w firmie irwin. Chodzi o to, żeby już na etapie wybierania spółki dać klientowi szybką informację o tym, jakie materiały będzie mógł ciąć daną piłą. I to rzeczywiście powoduje, że sam dobór piły przez klienta jest dużo sprawniejszy.
Ja jak czytałem o piłach płatnicach, to byłem bardzo zaskoczony, bo mi się wydawało, że to jest kawałek metalu, który tnie. A nad tym pracują sztaby ludzi, gdzie dochodzą do precyzji największej.
Tak jest. Warto dodać, że linia pił ręcznych irwin produkowana jest w Danii od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w duńskiej fabryce. Korzystamy ze stali szwedzkich, które powszechnie używane są jako najlepszej jakości stale do produkcji właśnie tego typu narzędzi. I jak powiedziałeś, nad patentem, nad produkcją każdej takiej piły pracuje rzeczywiście sztab inżynierów, który chce jak najbardziej piłę uczynić ergonomiczną i przyjazną użytkownikowi.
Czyli Piotr, jak ktoś będzie szukał profesjonalnej piły, yy, u Was, w Waszej gamie, śmiało może zainwestować.
dobrą, porządną piłę na lata.
Jak najbardziej, jak najbardziej są to piły rzeczywiście na lata.
Piotr, mi się wydaje, że wytłumaczyliśmy naszym widzom, jak dobrać w prosty sposób piłę dobrą. Także dziękuję Ci za przybycie do naszego programu.
Bardzo dziękuję.
A Was zapraszam do następnych odcinków P P N.